Siły nadprzyrodzone wkraczają w życie zwykłych ludzi. Potęgi nie z tego świata. Tajemnicze wypadki, cudowne ocalenia. Para naukowców na tropie fenomenów, które przerastają wyobraźnię.
Nie sądzisz, że to jest nieco dziwne?
Tajemniczy element. W poniedziałki i w piątki o dwudziestej trzydzieści.
Naprawdę wszedłeś do płonącego samolotu? Uciekajcie. Mnóstwo dymu i nagle wybuch. Kanał czwarty da nieznanemu bohaterowi milion dolarów. Kanał czwarty zapłaci mu za wywiad milion. Milion dolarów dla anonimowego bohatera. Odnaleźli go. Kogo? Anioła lotu sto cztery.
Dustin Hoffman jako bohater i Andy Garcia jako człowiek, który zajął jego miejsce.
Dlaczego się zgłosiłeś? Zrobiłem to wyłącznie dla nagrody. Ty oszuście, Paweł, jesteś kłamcą.
Kiedy oszustwo wyjdzie na jaw,
Znam prawdę.
czy nie będzie za późno? Przypadkowy bohater. Jutro o dwudziestej trzydzieści.
Piotr Michalak, dobry wieczór. Podsumowanie wydarzeń dnia. Dziesięć dni po wyborach coraz bliżej decyzji o utworzeniu koalicyjnego rządu. Po kolejnej rundzie rozmów wspólnego gabinetu z S L D i Unią Pracy nie wykluczają obie partie ludowe. Wbrew wcześniejszym deklaracjom P S L gotowa jest rozważyć zasiadanie w rządzie u boku Samoobrony.
Dobry.
Pustki w państwowej kasie zmuszają do oszczędności nawet w Sejmie, o czym politycy P S L u przekonali się już na początku spotkania. Trzygodzinne rozmowy mimo braku nadmiaru kawy były jednak bardzo owocne.
Zaryzykuję twierdzenie, że jest to e, krok w kierunku koalicji.
Ile takich kroków trzeba będzie zrobić, by ją ostatecznie zawrzeć, na razie trudno powiedzieć.
Prosimy z tamtej strony.
Jedno jest pewne, nie można jej już w stu procentach wykluczyć, choć o procentach ludowcy woleli dziś jeszcze nie mówić.
Może się zdarzyć, że natrafimy na jakiś, jakąś jedną wielką przeszkodę i ona uniemożliwi zawarcie koalicji, ale na razie nic na to nie wskazuje.
Tą wielką przeszkodą może okazać się Samoobrona. Jej liderzy, choć na spotkaniu nie powiedzieli o tym ani słowa, to już tuż po nim oświadczyli, że są gotowi nie tylko do poparcia mniejszościowego gabinetu.
Będziemy chcieli przedstawić przewodniczącemu Andrzejowi Lepperowi i, i prezydium klubu Samoobrony Rzeczypospolitej Polskiej propozycję ewentualnego wejścia do rządu dwóch ugrupowań związanych z rolnictwem, a więc Polskiego Stronnictwa Ludowego i Samoobrony.
Takiego obrotu sprawy nikt się raczej nie spodziewał.
Koalicja to jest jakiś krok dalej. Trudno mi powiedzieć, na ile ona byłaby możliwa.
Wydaje się, że mało realna, tym bardziej, że P S L i S L D porozumiały się w kilku ważnych dla obu partii kwestiach, jak na przykład ograniczenie prywatyzacji. Wspólnie też pogrozili Radzie Polityki Pieniężnej i zażądali obniżki stóp procentowych.
Stany Zjednoczone trzymają talibów w niepewności. Wciąż nie wiadomo, kiedy zdecydują się uderzyć na Afganistan. Na razie przekazują kolejnym sojusznikom dowody winy Osamy Bin Ladena. Dziś do grona wtajemniczonych dołączyły Rosja i Pakistan.
Rosyjscy żołnierze w Tadżykistanie są w pełnej gotowości do obrony granicy w razie ataku ze strony Afganistanu. Według Washington Post już minionej nocy miało do nich dołączyć ponad tysiąc amerykańskich żołnierzy. Amerykanie byli wysłani do Tadżykistanu i Uzbekistanu. Doniesień tych nie potwierdzono w żadnej z byłych sowieckich republik. I choć tu, w Afganistanie, wciąż jest spokojnie, polityczna sytuacja spokojna nie jest.
Well, all the signs are that the Taliban leadership is getting more and more desperate.
Wszystko wskazuje na to, że talibowie są coraz bardziej zdesperowani.
Uh, uh, we had the offer uh, that they would broaden the base of their government to tribal leaders.
Teraz mówią o negocjacjach ze Stanami, bo najwyraźniej zdają sobie sprawę, że coś bardzo poważnego może ich spotkać.
They're now talking about negotiations with the U S.
Ale nic nie wskazuje na to, by zdecydowali się wydać Bin Ladena. Amerykanie przedstawili już dowody jego winy. Teraz studiuje je pakistański rząd, choć wciąż brak szczegółów.
Dowody są jasne. Cały świat widział w telewizji. Straty są ogromne. Powiązania pomiędzy terrorystami są jasne. Nie ma potrzeby na dodatkowe dowody.
Ale pakistańska ulica wie swoje.
Amerykanie nie mają żadnych dowodów. Apelujemy do ludzi na całym świecie, którzy mają wiarę, by powstrzymali Amerykę i prezydenta Busha, który oszalał na punkcie ataku na Afganistan.
O terroryzmie mówi się teraz dużo po obu stronach oceanu. W Brukseli przedstawiciele Unii Europejskiej spotkali się z Władimirem Putinem. Rosja i Unia Europejska w walce z międzynarodowym terroryzmem są razem.
Z każdym dniem coraz bliżej bankructwa są linie lotnicze Swissair. Co prawda firma otrzymała obietnicę kolejnych kredytów, ale na razie brak jej pieniędzy nawet na paliwo.
Z warszawskiego Okęcia nie wystartował ani jeden samolot z białym krzyżem na czerwonym tle. Ale nie tylko stąd. Swissair wstrzymał wszystkie swoje loty na całym świecie.
To najczarniejszy dzień w historii naszej firmy. Żaden z naszych samolotów nie wystartuje, aż do odwołania.
Na szwajcarskich lotniskach od rana panował chaos. Tylko dziś samolotami Swissair chciało lecieć prawie czterdzieści tysięcy osób.
Nie wiem, co mam robić. Wszyscy pytają mnie dlaczego, a ja nie potrafię im odpowiedzieć.
Odpowiedź nie jest trudna. Wszystkiemu winne są pieniądze, a raczej ich brak. Swissair, zadłużony na siedemnaście miliardów franków szwajcarskich, stanął na skraju bankructwa. Ostatnie negocjacje o pożyczkę na paliwo zakończyły się fiaskiem. Sytuacji w szwajcarskich liniach lotniczych z uwagą przygląda się kierownictwo lotu. Swissair jest właścicielem ponad jednej trzeciej akcji naszego przewoźnika.
W tej chwili dla lotu to nie znaczy nic, co mogłoby wpłynąć na jego bieżącą sytuację. Jak lataliśmy, tak latać będziemy.
Ale jeśli Swissair ogłosi bankructwo, to będzie musiał sprzedać akcje lotu.
Żadnego oficjalnego wystąpienia Szwajcarów w tej sprawie jeszcze nie było.
Jeśli jednak się pojawi, to trzeba będzie szukać nowego inwestora. A to nie będzie łatwe, bo na akcje towarzystw lotniczych jest coraz mniej chętnych.